Wyobraź sobie spotkanie w pięknym, bezpiecznym miejscu. Wyobraź sobie spotkanie na żywo z kobietami trochę innymi od ciebie, ale tak bardzo podobnymi. Dlaczego innymi? Dlatego, że każda z nas ma inną historię, inne przejścia, inną perspektywę. Dlaczego podobnymi? Dlatego, że każda z nas tak w gruncie rzeczy chce tego samego dla siebie. Chce żyć w większej lekkości, spełnieniu, z uśmiechem na twarzy, tym błyskiem w oku, który może czasem w tych codziennych obowiązkach gdzieś po drodze zagubiła. Zapraszam Cię do takiej przestrzeni. To będzie kilka wyjątkowych, pięknych dni, wypełnionych byciem razem, warsztatami, podczas których odkryjesz zapomniane cząstki siebie. Może odrzucisz jakieś ciężary, których nie potrzebujesz wcale w życiu. Uwolnisz emocje, dokonasz ważnych dla siebie odkryć. A wszystko to w atmosferze całkowitej akceptacji. Wyobraź sobie, jak to jest być sobą, mówić szczerze z głębi serca, odkrywać swoje pragnienia, ale także to, co może nie do końca ci już służy i co jesteś gotowa porzucić, zostawić za sobą. Do tego piękna, kojąca i energetyzująca natura. Dużo śmiechu, radości, dobre jedzenie. Przyjedź, zaopiekuję się tobą. W końcu cały czas opiekujesz się kimś innym. Czas zadbać o siebie. Czas na ukojenie.